I'm back. Cześć. Właśnie wróciłem. E, kilka dni mnie nie było, znaczy pewnie tego nawet nie zauważyliście, ale... A, bo nagrałem trochę odcinków dla was, żeby nie było przerwy. Wróciłem ze szpitala. Wczoraj. Dzisiaj mamy sobotę, 20 kwietnia 2019. Uch, I cóż. Pora nagrać jakiś odcinek, co bo już mnie skręca od tego nic nie robienia. E, noga w górze, noga z dwoma dziurkami. Będzie dobrze. Trochę okno z tyłu otwarte, ale to mam nadzieję, że wam nie przeszkadza. Nie mogę się do niego dostać, bo ledwo się ruszam, ale to nic nagram wam dzisiaj odcinek. Dzisiaj o konowałach. Konowały mm, orkowy, orkowe konowały. Eee, Grzegorz przesłał mi artykuł, tak ostatnio rozmawialiśmy jakoś, tak właśnie zaszło na, na moją operację i, i tak jakoś zaszło na tych konowałów, tak więc o konowałach. Mm. Lecimy z tematem. Będzie bolało, jak ja znałera, ale będzie lepiej zobaczysz, uehehe. jakiś przypadkowy konował, tak powiedział. Orkowie zostali stworzeni jako rasa miłująca dobrą zadymę absolutnie ponad wszystko. Z tego też powodu mózgowcy, jak zielono skórzy nazywają swych stwórców prawdopodobnie pradawnych, zaprojektowali całą fizjologię Orków, tak, aby ci byli jak najbardziej odporni i niewrażliwi na obrażenia, a jeżeli już jakieś otrzymają, to aby ich organizm organizmy potrafiły je zaleczać w tempie przeczącym jakiemukolwiek zdrowemu rozsądkowi. Prawdopodobnie spory udział w tym ma fakt, że organizmy e, orków to cudowna symbioza zwierzęcia i grzyba łącząca oba elementy w brutalnej i śmierdzącej harmonii. Jednak gdzieś na etapie tworzenia nowej rasy mózgowcy doszli do wniosku, że nawet tak odporne stworzenie jak zielonoskórzy mogą potrzebować fachowej pomocy medycznej. Um, no to tak wiecie, to, to ta fachowość to takie przegięcie trochę mm, i w konsekwencji stworzyli wyspecjalizowaną grupę. Orków. W umysłach tych fascynujących przedstawicieli orkowych społeczeństw została genetycznie zakodowana wielka ciekawość i podstawowa wiedza na temat funkcjonowania organizmów ich pobratymców oraz nieprzeparte dążenie do jej pogłębiania. Oni sami nazywali się medykorkami lub medchopakami, ale większość pozostałych orków nazywa ich konowałami, żyźnikami albo po prostu szalonymi dokami. Każda rozsądna rasa mogłaby uważać, że kasta medyczna ma za zadanie leczyć swych ziomków, czyli zwalczać cierpienie i choroby, by poprawiać jakość ich życia. W przypadku zielonoskórych mózgowcy poszli nieco na łatwiznę, ponieważ choroby są orkom raczej obce, a jak już któryś się pochoruje, to dobrze mu tak, widać jest słabą łajzą i trzeba go zjeść, a ich organizmy samodzielnie potrafią poradzić sobie z niemal wszystkimi typami obrażeń. W tej sytuacji... Głównym zadaniem konowałów jest przeciwdziałanie śmierci pacjenta, a same konwulsje, w których będzie on się zwijał w czasie zabiegu, stanowią dodatkową rozrywkę. W tym świetle zupełnie nie dziwi fakt, że pozostali orkowie jak ognie unikają swoich medyków. Chopak z odstrzeloną ręką czy nogą zrobi wszystko, żeby samodzielnie przytwierdzić ją na miejsce. W powszechnym użyciu są młotki, gwoździe, śruby, szywki, nitownice, drut, odbiety nawet, biedy nawet kolczasty, wszelkie kleje i tym podobne rzeczy. Dopiero kiedy delikwent nie ma innego wyboru, uda się do namiotu konowała. Ewentualnie nieszczęśnik taki pozbawiony zostać musi. Zazwyczaj na skutek nieprzyjacielskiego strzału, możliwości spierdzielenia przed radośnie zmierzającym w jego stronę dokiem, czyli straci przytomność, obie nogi i coś jeszcze, no ile zostaną mu łapy, żeby się gdzieś tam odczołgać w bezpieczne miejsce. Z tego powodu najwięcej pacjent. Konowały zbierają na pobojowiskach, gdzie skórzy grubymi warstwami zaścielają ziemię, a ci, którzy są absolutnie martwi, stanowią dodatkowe źródło części zamiennych. Kiedy pacjent znajdzie się już na stole operacyjnym doka zaczyna się prawdziwe przedstawienie. Chociaż tak nie do końca, zanim zacznie się przedstawienie, konował pobiera opłatę za zabieg. Wiadomo, no, NFZ kasuje za zabiegi, zanim jakikolwiek będzie potrzebny, a jak u Orków zapłatą jest oczywiście. Są, jest to są oczywiście zęby. Sprawa wynagrodzenia jest stosunkowo prosta. Kiedy pacjent sam przywlecze swój, swój zadek, to taki zazwyczaj przynosi kasę ze sobą. W przypadku mniej dobrowolnych przypadków sytuacja nieco się komplikuje i DOK zmuszony jest do wyrwania albo wybicia należności wprost z paszczy wrzeszczącego pacjenta. Koniec końców. Konował w ten czy inny sposób odbiera honorarium i przystępuje do działania. Zabieg zaczyna się od znieczulenia, innym rasom znanego jako ogłuszenie, nie bawiąc się w subtelności, dok po prostu stały siły wali nieszczęśnika prosto w łeb, czymś dużym i ciężkim, w końcu chodzi o pozbawienie przytomności orka a nie żałosnego i słabego ludzia. Bardziej cywilizowane sposoby znieczulenia również są dostępne w co bardziej rozwiniętych grupach zielonoskórych, jednak są one dodatkowo płatne, zaś sam konował, wiedziony siłą przyzwyczajenia i tak dla pewności, tak czy tak, kończy działania anestezjologiczne solidnym ciosem młotka w czerep pacjenta. Kiedy pacjent jest już ostatecznie przygotowany do zabiegu, Zaczyna się właściwa chirurgia, jest oczywiście zupełnie nieistotne, czy zabieg koniecznie musi obejmować chirurgię, konowały z definicji są wielkimi fanami, i przejmowanie się takimi bzdurami jak typ czy rozległość obrażeń nie wchodzi w grę. Co więcej, jeżeli obrażenia pacjenta są zbyt małe lub zbyt nudne, Dok sam, wy, sam wymyśli kreatywny sposób na praktykowanie medycyny. No to chociażby trzeba orkowi przyszyć odstrzelone łapsko, które ten w dodatku przyniósł ze za sobą. Zabieg na 5 minut, a w dodatku śmiertelnie nudny. O wiele lepszym pomysłem jest nakarmienie przyniesionym ochłapem paszczunów, trzymanych jako zwierzaki domowe i wyposażenie pacjenta w nowo lepszą rękę, skleconą z dostępnego złomu przez lokalnego meka, i składającą się z przekładni, tłoków i kółek zębatych. orko otrzyma w miarę działającą sztuczną rękę, oczywiście jedynie w przypadku, gdy dobrze opłaci zabieg. W przypadku skąpych albo niedośćmajętnych zielonych sprawa może się skończyć przyszyciem tykającej bomby, bo zębów nigdy za dużo, a paszczuny muszą żryć. Oczywiście, jak to u orków nie ma pewności, że nawet dobra ręka będzie prawidłowo funkcjonować i w którymś momencie nie zacznie okładać właściciela popysku, nie wybuchnie, czy po prostu nie odpadnie. Operacja wykonywana jest przez doka przy pomocy dość prymitywnych narzędzi noszonych, e, noszących miano kujących szpejów, a co bogatsi czy należący do bardziej zaawansowanych technologicznie społeczności posiadać mogą dodatkowo bolonce szczykawki. Służą one do COVID-aplikowania w czasie operacji różnych fascynujących substancji, będących jego autorskimi recepturami doskonalonymi na niezliczonych pacjentach, z których wielu z tego powodu w wyjątkowo zabawny sposób po prostu kopnęło w kalendarz. Samo zastosowanie tych preparatów ma na celu czasem znieczulenie pacjenta, jednak zazwyczaj ich rola sprowadza się do powstrzymania śmierci pacjenta lub pozbawienia asystentów. W końcu asystujące gretiny... Po, przyję... po przypięciu do stołu i pokrojeniu zwłok pacjenta nie mają zbyt wiele do roboty, więc przynajmniej mogą nieco pośmieszkować, gdy ten pozbawiony przytomności okrutnie się obsrywa czy wpada w ataki szaleńczego śmiechu. W szerszym ujęciu wygląda na to, że konowały uwielbiają dwa typy zabiegów. Pierwszym z nich są rozmaite cybernetyczne wszczepy. Nieszczęśnikom, którzy wpadną w ich łapska, radośnie podmieniają zarówno nieuszkodzone, jak chore kończyny i części ciała. Często modyfikacje przeprowadzone w ciągu życia zielonkurego, lub jednorazowo, jeżeli akurat przejechał się po nim Baneblade, albo załapał się na bardzo bliską eksplozję pocisku artyleryjskiego dużego kalibru, są tak rozległe, że zyskuje on miano cyborka. Sami cyborkowie często walczą potem dla swego stwórcy lub służą jako jego ochrona przed co bardziej niezadowolonymi z modyfikacji. Pacjentami, zamiłowanie konowałów do bioniki nie sprowadza się jedynie do montowania mechanicznych zamienników w ciałach innych orków. Ich udział jest też nieodłą nieodłączną częścią procesu tworzenia rzęzi rzęzi blach i mordodredów. Pomimo całego swego ekscentryzmu, charakteryzują się oni większą subtelnością działań od meków, podczas gdy typowy mek prawdopodobnie wspawałby lub przynitował Gretchina czy orka do wnętrza machiny, a potem wręczył mu zestaw wajch i sznurków do sterowania. Konował, pieczołowicie łączy układ nerwowy komponentu biologicznego z obwodami maszyny. Całość oczywiście dzieje się bez znieczulenia, bo przecież proces wymaga bieżącej weryfikacji tworzonych połączeń, a pewnie i lutownica przewinie się przez łapska doka. Niebagatelne znaczenie mają też dzikie wrzaski montowanego w maszynie zielonoskórego. Pozwalają one dokowi skupić się na swojej pracy. Ze, wspomnianych wcześniej, ze wspomnianym wcześniej procesem tworzenia cyborków często łączy się drugi z ulubionych zabiegów: wszelkiego rodzaju przeszczepy, w tym owiana legendarna le, transplantacja mózgu pomiędzy orkiem a paszczunem. Ostatecznie efekty takiej operacji są często bardzo ciekawe. Z namiotu Konowała wylatuje wściekły, śliniący się paszczun, próbujący bełkotać coś po orkowemu, a zaraz za nim, zataczającym się krokiem, wypada jedynie powarkujący, równie zaśliniony, przeżuwający kawałki asystentów doka ork o poziomie umysłowym przeciętnego terrańskiego kartofla, co i tak często jest sporym krokiem naprzód. Zasadniczą przeszkodą w rozwoju zawodowym Konowała bywają nie do końca zadowoleni pacjenci, którzy wyszli spod jego noża. Często wspaniałe i perspektywiczne kariery doków są brutalnie przerywane przez kawał ołowiu, ze szczelby czy najzwyczajniejszy uraz zadany tępym narzędziem prosto w łeb. Z tego też powodu doki starają się szukać protektorów, najlepiej w postaci hersztów lub nieco gorsza opcja burszujów. Opieka odpowiednio dużego i potężnego patrona zapewnia konowałowi bezpieczeństwo, nawet w przypadku praktykowania co bardziej odjechanych procedur. Każdy ork, który byłby na tyle durny, aby zaatakować czy zranić ulubionego, doka, Herszta, natychmiast znalazłby się w priorytetowej kolejce do zabiegu. Zabicie konowała poniekąd rozwiązuje ten problem, ale wtedy trzeba zmierzyć się z samym bosem nieziemsko wkurwionym utratą pupila. Przykładem takiej sytuacji może być szalony dok Grocnik, osobisty konował słynnego Gazgula Makuruk Traki, który od czasu wstawienia wielkiego kawału Adamantium w rozwalony bolterowym pociskiem łeb arcy Herszta, cieszy się niczym nieskrępowaną swobodą przeprowadzania dowolnych eksperymentów, które zrodzą się w jego zielonej czaszce. Innym czy innym czynnikiem poprawiającym zdolność konowała do przetrwania jest cudowny. Oparty na szczęściu i adrenalinie mechanizm wzrostu. Medycork w, mm, mm, medy w miarę osiągania kolejnych sukcesów na polu orkowej medycyny i zbierania nowych doświadczeń rośnie pod wpływem zawodowej satysfakcji i łomotu spuszczanego wszystkim niezadowolonym, którzy bezpośrednio postanowili wyrazić brak satysfakcji. Z czasem staje się on ordynatorem, to najważniejszym konowałem, a, co pozwala mu odstraszyć lub samodzielnie bronić się przez co bardziej, przed, przed co bardziej narwanymi pacjentami. Nawet tak dużymi jak wielkie burszuje, jak taki dostanie łomot to ordynatora, to od ordynatora to od razu wróci na stół. Czasem może dojść nawet do sytuacji, w której ordynatur. Skopie najzieleńszy zad samego herszta i przejmie jego rolę. Dość powiedzieć, że w takiej sytuacji jakiekolwiek ograniczenia w naukowych poszukiwaniach przestają istnieć i zadowolony urdynator może przyszywać co tylko chce do którejkolwiek części dowolnego orka, ze swej bandy czy wszystkich jej członków wyposażyć w dodatkowy otwór w życiu, aby łatwiej im było rozsiewać zarodniki. Gdy horda orków rusza do boju. Towarzyszy jej zawsze zgraja konowałów, którzy podążają za tymi, którzy wyglądają na najbogatszych, licząc, dzieci, że ci szybko odniosą możliwie najcięższe obrażenia. W końcu jakoś trzeba zarobić na życie i opłacenie asystentów. Dobra, musiałem przerwać, bo jakieś gówno latające po pod podwożu zaczęło szczekać. To jest takie gówno mniej więcej wielkości połowy mojego kota. No, ale wiecie, robi więcej hałasu niż ten. No więc wracając do tematu. Oczywiście, jeżeli pod nogi. jeżeli pod nogi. Gdzie to zgubiłem? Dobra, jestem. Oczywiście, jeżeli pod nogi doka zaplącze się jakiś wymięty czołgowymi gąsienicami chopak, to za drobną opłatą zęba albo dwóch otrzyma on z nieodłącznej dokowej szczykawki, rewitalizujący zaszczyk by jak najszybciej wrócić do zabawy. Wrócić przynajmniej tymczasowo sam gork albo mork, wie, co znajduje się w szczykawce i czy za pięć minut nieszczęśnik nie eksploduje w jakże zabawnej chmurze zarodników i strzępów mięsa. Same doki oczywiście są tylko orkami, więc w pewnym momencie bitwy i oni mają ochotę sobie coś zarżnąć, porzucają wtedy swe szlachetne i bardzo lukratywne powołanie i ruszają uzbrojeni w kujonce szpeje w miejsce, w którym szlachetne i bardzo w którym wrze E, największa jadka, gdy już uda się im dołączyć, do zadymy skwapliwie korzystają ze swojej znajomości anatomii, by ku swej największej radości oddać żywiołowemu rozczłonkowywaniu swych wrogów i czasem jakiegoś pechowego orka, który akurat się gdzieś tam nawinie, udział w bitwie stanowi też dla konowałów źródło zaopatrzenia w miętkie kawałki, wycinane na żywca z ciał przeciwników. W obecnych czasach chyba najbardziej znanym spośród konowałów jest wspomniany wcześniej szalony dok Grocnik, wielki fan chirurgii i grzebania innym orkom wełbach, by sprawdzić, co może tam znaleźć lub zmienić. Niegdyś konował o całkiem sporych umiejętnościach, dzisiaj krwiożerczy i wykolejony oszołom, czekający na kolejną okazję, by zabijać. Jego znana historia zaczyna się gdzieś około 932 roku 41 milenium na planecie Urk, ale chyba już o tym o Grodzniku czytałem, ale to nie ma znaczenia, tutaj będzie inne spojrzenie na tę akcję. Po ataku na fortece kosmicznych Marines do namiotu grocnika wtoczył się chwiejnie jeden z chłopaków z klanu Goffów, który chwilę wcześniej dostał w zielony łeb pociskiem z Boltera. Aha, czyli to jest historia yy, Gazgula. Spora część jego czaszki i mózgu została rozmazana po okolicznym krajobrazie, a to, co zostało, Gazgul yy, przetrzymywać musiał na miejscu łapami. Szalony dok od razu zwęszył świetną okazję do poeksperymentowania z nowymi uliprzyniami i nie zwlekając zabrał się do dzieła, oczywiście uprzednio waląc Gazgula w cokolwiek, co pozostało z jego czerepu. Grocnik musiał być niezły, skoro przywalił tak, żeby zgasić Gaskulowi światło, nie zamieniając jego resztek czaszki w ekstra chrupiącą różowo-zieloną pastę. Po kilku godzinach operacja zakończyła się sukcesem i Gazgul opuścił namiot grocnika z czachą, załataną kawałem adamantium. No i teraz nie wiadomo, komu gratulować, czy Dokowi, że poskładał zielonego, który był niemal pewnym kandydatem na trupa, czy Gazgulowi tego, że przeżył. Punktem spornym wśród imperialnych historyków pozostaje kwestia wizji, które zaczęły nawiedzać Gazgula. Jedni są zdania, że operacja wyzwoliła uśpiony potencjał pszeniczny Gazgula, drudzy twierdzą, że po prostu od zawsze miał wyjątkowo solidne urojenia, które tylko uległy wzmocnieniu. Sam Gazgul, mając w dupie przyszłe rozważania ludziowych historyków, został wielkim hersztem łak w ciągu tygodnia od momentu, kiedy zaczął twierdzić, że potrafi rozmawiać z Gorkiem i Morkiem. Wkrótce grocnik zauważył, że sam również stał się popularny, zaś jego usługi zaczęły być wyjątkowo cenione od momentu, w którym metalowy czerep na wzór gazgula, zwany specyjałem gazgula, stał się szczytem mody wśród burszujów jego łach. W tłumie orków czekających przed jego namiotem grocnik widział idealną okazję, by nieco pogrzebać w mózgach zielonoskórych i poznać ich tajemnice, a przy okazji zabezpieczyć swoją pozycję w łach, w każdym z metalowych czerepów zamontowany był zdalnie odpalany ładunek wybuchowy jeżeli którykolwiek z burszujów, którzy poddali się operacji, uraził szalonego doka, to niemal natychmiast płytka wylatywała w szaleńczym tempie w górę, odpychana siłą eksplozji od łuba swego byłego właściciela, w tej chwili zamienionego w drobną, zielonkawą mgiełkę. Koniec końców burszuje odkryli kombinację grocnika i postanowili się go pozbyć. Którejś nocy został wezwany, by naprawić zepsutego mordodreda, a... Właściwie, po co wzywać, po co wzywać konowała, skoro Mek byłby lepszym pomysłem? No chyba, że trzeba było wstawić nowego orka do środka. Kiedy grocnik przybył na miejsce, Dredd włączył się i błyskawicznie przygwoździł go do ziemi. Wokoło zebrała się rechocząca grupa jego niedawnych pacjentów, zaś dret uruchomił swą piłę, a jego ostrze wgryzło się w czaszkę grocnika. Burszuje zadowoleni z siebie, że dokonali zemsty, zostawili krwawiącego doka, by zczezł tam, gdzie leżał. Na szczęście grecnika odnale grocnika odnaleźli jego greckinowi pielęgniarze, którzy zawelekli swego pana wprost do jego sali operacyjnej. Opierając się tylko i wyłącznie na tym, co zobaczyli, asystując szalonemu dokowi, zaczęli go operować, by przywrócić go do życia, a przynajmniej uchronić go od śmierci, bo tyle zazwyczaj wystarczy każdemu workowi. Resztą zajmuje się jego zadziwiająca fizjologia. Fajtłapowaci asystenci robili, co mogli, aby odnieść sukces, ale byli tylko gretlinami, co wcale nie pozwoliło ich szans, nie podnosiło ich szans powodzenia, przeszkadzali też sami sobie. W czasie operacji jeden z nich puścił pawia wprost w rozcięty czerep grocnika, a niedługo później do ciepłego i wilgotnego miejsca, jakim była jego czaszka, wlazł pająk. Grocnik odszedł na łono Gorka i Morka tamtej nocy kilkukrotnie, jednak za każdym razem do rzeczywistego świata sprowadzał go precyzyjny i delikatny impuls elektryczny grotowego pastucha. Kiedy dok odzyskał przytomność, aż kipiał z wściekłości gdy przemierzał obozowisko, jego hełpliwa radość podkreślana była eksplodującymi łbami burszujów – od tego czasu Grocnik zaczął praktykować najbardziej postrzelone i niebezpieczne operacje, w tym niesławny przeszczep mózgu ork-paszczun, ork który niczym pożar lasu rozprzestrzenił się wśród innych konowałów. W czasie swojej kariery szalony Dok często odcinał swe własne kończyny, by zastępować je pobranymi od pacjentów. Niektórzy twierdzą, że z elementów ciał ogarniętych hojnością na operacyjnym stole pacjentów składa super orka, zaś jedynym powodem, dla którego grocnik jeszcze żyje, jest protekcja ze strony samego gazgula, najpotężniejszego arcyherszta w najnowszych dziejach zielono I tym sposobem dotarliśmy do końca tego fascynującego artykułu. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Ja tak. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, podawajcie dalej. Wszystkim, którzy wspierają mnie na Patronajcie, na Paypalu i poprzez oglądanie reklam i nieprzewijanie ich, dziękuję bardzo. To wszystko składa się na kasę, którą przeznaczam na nowe artykuły. Czy czasem postawić piwo, o, że tak powiem, honorowym honorowym tłumaczom, którzy za darmożkę to robią. Czasem, czasem warto. I wspierać. Oczywiście, że warto ich wspierać. A ja zwłaszcza tych etatowych, którzy również tłumaczą mi artykuły. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja chyba mam tyle energii, że bo się nudzę. Mam tyle energii, że nagram jeszcze jednego odcinka jakiegoś. Tak więc do usłyszenia. Do na razie. Cześć. Czytał Wojtek.